Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Christian Eriksen piłkarzem Interu Mediolan. czterdziestodwuletni Buffon nie zamierza kończyć kariery. Trzy kartki z rzędu dla jednego piłkarza. Gdzie zagra Piszczek w przyszłym sezonie? Możliwy Górnik Zabrze. Łukasz Fabiański wraca do gry. Piłkarze F C Barcelony nie są przekonani do Quique Setiena. Kamil Grabara stracił przytomność w trakcie meczu. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, a interesujesz się piłką nożną, nie wiem dlaczego tego nie robisz, klikaj czerwony przycisk na dole, koniecznie po codzienny zastrzyk futbolu. Zapraszam na ostatni gwizdek shop, do mojego sklepu, gdzie można nabyć sobie takie oto bluzy. Dawno nie było filmu z pytaniami i odpowiedziami, dlatego jeżeli chcecie, to po prostu pokażcie pod tym filmem jakąś łapkę w górę, jakimś komentarzem, że chcecie, wtedy będę wiedział po prostu, czy coś takiego nagrywać. Ja jestem chętny i otwarty, reszta zależy od was. No i co? Życzę miłego oglądania. Interesujesz się piłką nożną, ogólnie sportem i bukmacherką? Wskakuj do najlepszej grupy dyskusyjnej na polskim Facebooku, która liczy prawie sześćdziesiąt tysięcy użytkowników. Link w opisie pod filmem. W dzisiejszym odcinku będzie mowa o Gianluigi Buffonie, który nie chce sportowej emerytury. W związku z tym mam do Was pytanie. Czy Buffon powinien kontynuować karierę w następnym sezonie? Czekam na Wasze opinie w sekcji komentarzy. Inter Mediolan w obecnych rozgrywkach Serie A spisuje się bardzo dobrze. Jest wiceliderem tych rozgrywek, a do liderującego Juventusu traci zaledwie trzy punkty. Nadarza się wyjątkowa okazja, aby Antonio Conte i spółka przywrócili tytuł mistrzowski na San Siro. Tak na dobrą sprawę Inter może skupić się tylko na tych rozgrywkach, ponieważ w Champions League już nie grają. Włoski klub właśnie wzmocnił się piłkarzem, który może wydatnie pomóc w zdobyciu Scudetto. Do zespołu Conte dołączył Christian Eriksen, były piłkarz angielskiego Tottenhamu. Duńczykowi za pół roku kończył się kontrakt, jednak Inter nie chciał zwlekać i już teraz ściągnął pomocnika na San Siro, za którego zapłacił około dwadzieścia milionów euro. Eriksen podpisał czteroipółletni kontrakt, według którego będzie zarabiał około dziesięć milionów euro za sezon gry. W pierwszej wypowiedzi udzielonej jako piłkarz Interu, Christian jest bardzo zadowolony ze swojego wyboru. Nie mogłem się doczekać, żeby się przyłączyć. To cudownie być tutaj i cieszę się, że mogę być nowym graczem Interu. Jestem bardzo podekscytowany i nie mogę się doczekać, aby przedstawić się fanom. Doświadczyłem już ich ciepła. To było fantastyczne powitanie. Czuję się wspaniale. Eriksen zdaje sobie sprawę z tego, że przyszedł do Interu asystować i strzelać bramki, tak jak to robił na Wyspach w barwach Tottenhamu. Nie jestem kimś, kto przywiązuje dużą wagę do statystyk, ale wiem, że są ludzie, którzy lubią o tym mówić. Liczby mówią, że w Anglii wypadłem naprawdę dobrze. Teraz nadszedł czas, aby rozpocząć nowe wyzwanie. Jestem naprawdę szczęśliwy, że mam możliwość zagrania w Serie A dla takiej drużyny. Inter to fantastyczny klub. Okazję do debiutu Eriksen będzie miał już dziś w ramach Pucharu Włoch. Bardziej prawdopodobny jest jego występ w ligowym spotkaniu przeciwko Udinese, który odbędzie się w najbliższą niedzielę.
Kartka z kalendarza. dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w brazylijskim Rio de Janeiro urodził się Romario, legenda reprezentacji Brazylii, z którą sięgnął po Mistrzostwo Świata i dwukrotnie triumfował w Copa America. Tego samego dnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku na świat przyszedł Josip Ilicic, obecnie piłkarz włoskiej Atalanty oraz reprezentacji Słowenii. dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Gryficach urodził się Grzegorz Krychowiak, reprezentant Polski i piłkarz rosyjskiego Lokomotiwu Moskwa. Ostatni gwizdek solenizantom życzy wszystkiego najlepszego w dniu ich święta. Gianluigi Buffon jest jak wino, im starsze, tym lepsze. W miniony wtorek Gigi skończył czterdzieści dwa lata, co czyni go jednym z najstarszych profesjonalnych piłkarzy. Bramkarz w Juventusie jest zmiennikiem Wojciecha Szczęsnego, który nie zawodzi, gdy staje między słupkami. Włoch ma kontrakt do końca czerwca tego roku. Co się stanie po jego zakończeniu? Sam Gigi nie wyklucza żadnej opcji. Jestem gotowy i otwarty na wszystkie pomysły. Jeśli nadal będę grał na wysokim poziomie, w co wierzę, będę czuł satysfakcję z tego, co robię. Rola, a także relacja, jakie mam z drużyną, bardzo mnie satysfakcjonują. Tworzymy silną i zjednoczoną grupę bramkarzy. To też mi pomaga. Przyszłość? Jestem otwarty na wszystko, gotowy, żeby grać dalej, jeżeli tylko forma na to pozwoli. Co dalej będzie z Buffonem, przekonamy się do końca kwietnia, zadeklarował to sam Gigi. Zobaczymy, co się wydarzy do marca albo kwietnia. Najważniejsze dla mnie jest utrzymanie balansu i równowagi w tym, co robię. Jak do tej pory w trwającym sezonie Buffon wystąpił w siedmiu meczach Serie A, dwóch spotkaniach Coppa Italia i w jednym meczu Champions League. Niższe ligi w każdym kraju rządzą się swoimi prawami. Do kuriozalnej sytuacji doszło ostatnio w regionalnej lidze angielskiej w meczu pomiędzy Garforth Town a Bridlington Town. W nim Alex Locks zobaczył trzy kartki z rzędu. Najpierw dwie żółte, a w konsekwencji czerwoną. Było to związane z przywilejem korzyści. Najlepiej będzie, jak sami zobaczycie, co się wydarzyło. Jak widać, piłkarz nie kłócił się z decyzją sędziego. Grzecznie opuścił boisko. Ostatecznie mecz zakończył się remisem jeden do jednego. Wraz z końcem czerwca kończy się kontrakt Łukasza Piszczka z Borussią Dortmund. Niemiecki klub postanowił, że wygasająca umowa z Polakiem nie zostanie przedłużona, pomimo tego, że piłkarz wyraził chęć podpisania nowego kontraktu. W związku z tym Piszczek pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku będzie wolnym zawodnikiem, co oznacza, że już teraz może szukać nowego klubu. Możliwe jednak, że obrońca zakończy karierę po wygaśnięciu umowy. Z drugiej strony ustawia się już kolejka chętnych klubów do zatrudnienia Piszczka.
Być może dojdzie do powrotu Łukasza do polskiej ekstraklasy. Możliwe, że piłkarz będzie chciał być jak najbliżej swojej rodzinnej miejscowości Goczałkowic-Zdrój. Jeżeli tak, to być może Górnik Zabrze będzie przyszłym klubem obrońcy. Piszczek chce brać czynny i aktywny udział w rozwoju akademii oraz samego klubu z rodzinnego miasta. Na temat Piszczka w Górniku wypowiedział się sam prezes zabrzańskiego klubu. Nie znam klubu, który nie chciałby Łukasza Piszczka w swoim składzie. Ale życzę mu, żeby przedłużył kontrakt z Borussią, bo zasługuje na grę na najwyższym poziomie. Jaka będzie przyszłość Piszczka? O tym przekonamy się dopiero za kilka miesięcy. Łukasz Fabiański ma ogromnego pecha do urazów i kontuzji. Bardzo dużo czasu w swojej karierze poświęcał na powrót do zdrowia. Za każdym razem wracał jeszcze silniejszy. Na początku tego roku reprezentant Polski nabawił się już drugiego urazu w tym sezonie. Na szczęście nie był on tak poważny jak pierwszy. Całkiem niedawno Fabiański wrócił do treningów z pierwszą drużyną. Według szkoleniowca West Hamu United Davida Moyesa bardzo możliwy jest występ Polaka w meczu przeciwko Liverpoolowi. Jest dobra wiadomość. Fabiański jest bardzo bliski powrotu i może zagra. Jutro zdecydujemy. Dwa lub trzy ostatnie dni trenował i dobrze byłoby go odzyskać. West Ham potrzebuje punktów jak tlenu. Obecnie zajmuje siedemnaste miejsce, czyli ostatnie dające utrzymanie w Premier League. Trzeba wziąć pod uwagę to, że osiemnasty Bournemouth i dziewiętnasty Watford mają tyle samo punktów. Dlatego też powrót Łukasza Fabiańskiego może okazać się zbawieniem dla drużyny Davida Moyesa. Quique Setien początek w F C Barcelonie ma bardzo trudny. Pokazał to ostatni mecz w ramach Copa del Rey czy ostatnia ligowa porażka przeciwko Valencii. Nowy szkoleniowiec odmienił styl gry Blaugrany, która zagrała jak za czasów świetności Pepa Guardioli. Duma Katalonii wymienia bardzo dużą ilość podań, cierpliwie budując akcję od tyłu. Niestety taktyka ta nie poskutkowała w ostatnim meczu przeciwko Valencii. Winę za porażkę wziął na siebie Setien. Niektóre rzeczy zostały źle zinterpretowane albo źle je wytłumaczyliśmy. Widzieliśmy to. Podania nie były głębokie, nie nad taką grą pracujemy. Jak donosi hiszpański Sport, wielu zawodników F C Barcelony jest niezadowolonych z nowości taktycznych proponowanych przez sześćdziesięciojednoletniego szkoleniowca. Według tego samego źródła wielu piłkarzy ma obawy, czy zdążą w trakcie sezonu nauczyć się nowych schematów. Być może brak klasycznej dziewiątki, taką jaką jest Luis Suarez, wpływa na brak skuteczności Dumy Katalonii. Wciąż nie wiadomo, kto zastąpi Urugwajczyka w drugiej części sezonu. Czasu coraz mniej, a potencjalnego następcy nie widać. Numerem jeden na liście życzeń ma być Rodrigo z Walencji, który w obecnym sezonie w La Lidze na osiemnaście spotkań strzelił tylko dwie bramki.
Kamil Grabara jest jednym z największych polskich talentów bramkarskich. Swoje umiejętności pokazywał na młodzieżowych mistrzostwach Europy, w których jego interwencje wprawiały nas w zachwyt. Polak postanowił w obecnym sezonie znaleźć klub, w którym będzie grał regularnie w podstawowym składzie. Padło na Huddersfield, które gra obecnie w Championship. Tam Grabarze idzie w kratkę. Dobre mecze przeplata katastrofalnymi interwencjami. Na domiar złego w ostatniej ligowej kolejce doznał poważnie wyglądającej kontuzji. Huddersfield mierzyło się z Hull City, a więc można było to nazwać polskim pojedynkiem. siedemdziesiąta pierwsza minuta spotkania była pechowa dla polskiego bramkarza. Po akcji Grosickiego Grabara zderzył się ze swoim kolegą z zespołu. Starcie było na tyle poważne, że przerwa w grze trwała aż dziesięć minut. Po tym czasie Polak został zniesiony na noszach. Po spotkaniu o zdrowiu Grabary opowiedział trener Huddersfield Danny Cowley. Całkowicie stracił przytomność i został odwieziony do szpitala. Wszyscy się o niego martwimy i mamy nadzieję, że nic mu nie jest. Ostatecznie drużyna Grabary pokonała drużynę Grosickiego dwa do jednego. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!